Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak możecie dodać samochód w aplikacji Autopay. Czy to pierwszy, czy kolejny. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc moi drodzy, początkowo co musimy zrobić, jeśli mamy chęć dodać, no nie wiem, pierwszy samochód, czy ogólnie kolejny samochód do aplikacji Autopay. Początkowo oczywiście wchodzimy w samą aplikację na naszym telefonie, tak? Rzeczywiście wchodzimy w aplikację, jeśli nie macie, to możecie ją pobrać w sklepie Play, także ona tutaj widnieje. Wystarczy, moi drodzy, wpisać Autopay i ją oczywiście macie. Aplikacja jest darmowa. Dobra, wracając, moi drodzy, oczywiście początkowo wchodzimy do samej aplikacji. No i teraz oczywiście możemy dodać pojazd, który chcielibyśmy w tym przypadku, aby był połączony z naszą aplikacją, za pomocą, e, dla którego będziemy dokonywali płatności. E, Także początkowo podajemy markę samochodu, następnie oczywiście, moi drodzy, model, następnie wybieramy kraj e, aktualnej rejestracji, numer rejestracyjny samochodu, no i potem jest kategoria. Aby zmienić kategorię, wybieramy oczywiście opcję zmień w tym miejscu i tutaj na spokojnie oczywiście zmieniamy kategorię na taką, która nas interesuje. Także mamy tutaj dowolne kategorie. No i dalej, moi drodzy, następnie co nas interesuje, czyli tak, autostrady, czy to ma być Amber One jeden, czyli A jeden, jeśli tak, no to wybieramy tą opcję, jeśli to ma być A dwa, no to tutaj, moi drodzy, ta opcja jak najbardziej. I tutaj mamy komunikat, w kolejnych krokach pozwól na używanie Twojego położenia, czyli e-toll działa w oparciu o lokalizację, potrzebujemy, potrzebujemy Twojej zgody na używanie, na używanie Twojej lokalizacji, żeby móc automatycznie zapłacić za Twój przejazd, czyli rozumiecie. Teraz trzeba zezwolić na te zgody dotyczące właśnie waszej lokalizacji, dzięki czemu za każdym razem, jak będziecie przejeżdżali oczywiście po odcinku trasy, przez te bramki i tak dalej, no to po prostu aplikacja sczyta, że przekroczyliście właśnie taki, taki odcinek na danej autostradzie, dzięki czemu po prostu będzie w stanie sama naliczyć taki koszt. Wy już nie będziecie musieli oczywiście tutaj nic w tym zakresie robić, ponieważ taki sam koszt zostanie naliczony. No i to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten poradnik. Także jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz jakiegoś kodu rabatowego na Glovo, no to tutaj masz link w opisie, póki jeszcze działa. Trzymaj się, cześć!